Jeżeli chcecie żyć w kraju wolnym i demokratycznym, który dzięki temu może się rozwijać i gonić najlepszych, czeka nas niestety wymagająca i niekrótka droga. Ale nie dajcie się przestraszyć. Róbcie coś. Zapisujcie się do organizacji, związków, partii lub je zakładajcie. Organizujcie protesty lub bierzcie w nich udział. Pomagajcie niesłusznie atakowanym, to większa będzie szansa, że wam ktoś pomoże, gdy zostaniecie zaatakowani. Mówcie i piszcie, co myślicie na Facebooku, Twitterze, blogach. Twórzcie własne media albo wspierajcie te, z których korzystacie. Prostujcie kłamstwa, gdzie możecie, yy, i piszcie, jak jest naprawdę. Nigdy jeszcze w nowoczesnej historii Rzeczypospolitej nie było tak oczywiste, że los tak wielu zależy od tak wielu.
Jestem tutaj y, również dlatego, że jestem polonistą i chciałem zwrócić uwagę na język, jakim mówi do nas nasza nowa władza. To jest język, który pewnie większości z Państwa przypomina język mm, totalitarny, język ustrojów autorytarnych, nowomowę. Jeśli chodzi o ten najważniejszy cel, to dostrzegają Państwo, że tym celem jest indoktrynacja, czyli uzasadnienie jedynej słusznej prawdy. Ja y, mm, posłużę się cytatami, które Państwo doskonale znają, które spowodowały pewnie to, że Państwo tu dzisiaj są. Tak jak w moim przypadku, tego typu słowa, które padły pod naszym adresem, również Państwa adresem, spowodowały, że wyszliśmy na ulicę, bo nikt nie lubi być obrażany. Jest to język ubogi, to jest język, który zubaża polszczyznę, jest to język uproszczony, który prezentuje uproszczoną wizję świata. My, oni. My, oni. Na przykład my stoimy, stoimy tu, gdzie wtedy, oni stoją tam, gdzie stało wtedy ZOMO. I stosowanie wobec przeciwników politycznych najostrzejszych oskarżeń to jest powód naszego wyjścia na ulicę. Przypomnę Państwu, komuniści, złodzieje, zdrajcy, a flaga unijna to szmata. Ciekawe jest zresztą to, skąd tego typu sformułowania pochodzą. Skąd są zapożyczone, jakie to są zapożyczenia. Przypomnę tylko, łże elity, wykształciuchy, gorszy sort, specsłużby. To są rusycyzmy.
Brawo! Dla pana brawo!
W dwa tysiące siódmym roku zostałam zwolniona z miejscowego Radia Koszalin po, przez poprzednią władzę pisowsko-samoobrony. Do czego chcę zmierzyć? Ponieważ mało kto z Państwa zdaje sobie sprawę, możemy tu oczywiście hasła rzucać, możemy jakieś mówić o wielu rzeczach, ale mało kto z Was zdaje sobie sprawę, czym jest polityka od wewnątrz, od strony radia, od, od środka, jak to wygląda. Pierwszą rzeczą, dlaczego PiS tak strasznie chce ingerować w Trybunał Konstytucyjny? Proszę Państwa, w radiu zaczęło się to od tego, że chodziło o lustrację dziennikarzy. Przyszły deklaracje i każdy z dziennikarzy miał wówczas wpisać, czy był współpracownikiem, czy nie był współpracownikiem poprzedniej władzy. Nie wiem, ilu dziennikarzy w tej deklaracji nie podpisało. Co się stało za rządów poprzednich PiSu? Wymieniono informacyjną agencję radiową i nie pojawiały się żadne informacje opozycji. Nie było nic, pustka. Był tylko prezydent, premier i mm, przedstawiciele ministerstwa. I tak to już będzie w tej chwili wyglądało. Musicie mieć pełną świadomość tego, że będziecie manipulowani informacjami, bo tak to wyglądało. W poprzednim razem, jeżeli były jakieś informacje, jeżeli coś się działo, na przykład w, w przypadku P O, to te informacje nie wchodziły w ogóle do systemu. Nic nie będziecie wiedzieć, kompletnie nic. Za cztery lata większość ludzi w tym kraju będzie miała wyprane mózgi. I już w tej chwili to się dzieje. Czy sądzicie, że dzisiaj informacje o tej manifestacji były w Radiu Koszalin? Ktoś słuchał? Nie było. I za chwilę nie będziecie wiedzieć ani o tym, co się dzieje w Unii Europejskiej, ani o, nie wiem, kursach złotego. Nie będziecie wiedzieć kompletnie o niczym, ponieważ radio będzie produkowało tylko informacje takie, jakie będzie chciała, żeby produkow- będzie chciała władza.
Co my, jako tu stojący, możemy zrobić, żeby na przykład na tej ulotce było więcej informacji, chociażby na temat tego, co się w Polsce dzieje, w jaki sposób została konstytucja złamana, a była nie jeden raz, jak zwalczyć to, bo nas w ogóle nie słychać, że mówi się na posiedzeniu Europarlamentu co innego, natomiast co innego jest w rzeczywistości. Jest walka w mediach, nasi z mediów są pozwalniani. Ja jestem ciekawa, kiedy nas stąd zmiotą, bo uznają, że my jesteśmy jakaś antypolska organizacja, bo tak działa propaganda.
To, co się dzieje w internecie, to jest nie do pohamowania. Jeśli jest artykuł y, uczciwego, pozytywnego człowieka y, z wartościami bliskimi ludziom otwartym na, na świat, to oczywiście od razu, jak na rozkaz, zjawiają się jego hejterzy, bo trzeba powiedzieć, że pan poseł jest biegły w internecie i wyszkolił sobie całą armię w tej chwili hejterów, którzy na zawołanie, na e, Głos PiSu zrobią wszystko. Powiedzą największe świństwa. I przechodzi im to praktycznie bezkarnie, bo jak patrzę, mówię na te wpisy, to jest dziesięć wpisów negatywnych i jeden ewentualnie na plus. Tutaj, proszę Państwa, jest pole do działania. Nie musimy marznąć na mrozie, tak jak teraz. Bo będzie wiosna, będzie cieplej, będzie się przyjemniej tu stało. A tymczasem zimą zaglądajmy do, internet, ale do internetu, ale w sposób aktywny. Spróbujmy się przeciwstawić temu. Nie y, tym poziomem, który oni reprezentują, tak jak było tu poprzednio mówione, y, w sposób y, nieprzyzwoity wręcz, ale językiem poprawnym, polskim, ładnym można też wiele rzeczy powiedzieć. Można tym ludziom się przeciwstawić. To jest niegodne. Nie gódźmy się na to. Proszę Państwa, to, co oni wyprawiają, to jest prawdziwy szachermacher. Szachermacher! Dziękuję.
Dziękuję bardzo.